Czy grozi nam nowa pandemia? Czy światu grozi zagłada? Czy grozi nam nowy wirus tak zwanej małpiej ospy? Jakie będą skutki dla Europy? Jakie będą skutki dla, dla świata? Czy Bill Gates przepowiada światu zagładę? Czy Bill Gates blefuje? Na wszystkie te pytania postaram się dziś odpowiedzieć. Zostańcie ze mną, Tarocista Faun, zapraszam. E, kochani, dopiero co w jaki sposób uporaliśmy się z, z pandemią COVID dziewiętnaście, z pandemią koronawirusa, chociaż niektórzy twierdzą, że się nie uporaliśmy, że pandemia trwa nadal, że zagrożenie nadal istnieje. Niektórzy twierdzą, że wręcz przeciwnie. Tymczasem Bill Gates przepowiada, a Bill Gates zwykle, zwykle przepowiada, przepowiada fakty, czy też może tworzy fakty, niczym Czerepak z, z serialu Rancza. On nie przepowiada, on nie komentuje, on tworzy fakty. Pamiętajmy, że w jaki sposób stworzył koronawirusa o tyle, że przepowiedział jego nadejście i rzeczywiście stało się to faktem, więc tworzy fakty. I tym razem Bill Gates przepowiedział, że światu grozi epidemia, światowa epidemia, czy też pandemia wirusa małpiej ospy. Media skwapliwie podchwyciły temat, oczywiście Światowa Organizacja Zdrowia również podchwyciła temat. No i już medialnym faktem staje się światowa epidemia, pandemia małpiej ospy. Co to oznacza dla nas, co to oznacza dla, dla Europy? Czy rzeczywiście wirus może być groźny dla Europy? Kochani, nim y, postaram się y, sprawdzić, uzyskać odpowiedzi dla Was y, w talii Tarota, w kartach Tarota, ustalmy pewne fakty, tak? Ustalmy pewne fakty, bo y, jestem zwolennikiem faktów. Jak mawiał klasyk, fakty to rzecz uparta. Więc może cofnijmy się najpierw do, do koronawirusa. Z koronawirusem było tak, że najpierw um, Bill Gates zaczął się, wycofał się z poprzednich swoich interesów, zaczął się zajmować medycyną, zaczął zajmować się szczepionkami, zaczął zajmować się wirusami. No i przepowiedział, że światu grozi pandemia korona, koronawirusa. Jak przepowiedział, tak się stało. Światowa Organizacja Zdrowia zmieniła definicję pandemii, oczywiście przypadek. No i obwieściła, obwieściła światu zagrożenie koronawirusa. W efekcie nało-, na-, na-, nałożono szereg, szereg ograniczeń na, na mały i średni biznes, na funkcjonowanie małego i średniego biznesu. W efekcie mały i średni biznes praktycznie na Zachodzie, w Europie zaduszono, a przynajmniej naprawdę bardzo, bardzo ograniczono. I tę płaszczyznę zagospodarowują oczywiście korporacje, zagospodarowuje oczywiście wielki biznes zgodnie z zasadami nowego rynku, że natura nie, nie znosi pustki. Jeżeli ktoś się wycofuje z biznesu, to ktoś inny tę część przejmuje. Jego biznes zostaje, zostaje przejęty.
Wielki biznes pożera mały biznes. Zresztą już klasycy ekonomii ponad sto lat temu przepowiedzieli taką prawidłowość, przewidzieli taką prawidłowość, że wraz z rozwojem kapitalizmu, wraz z rozwojem karteli korporacji, kapitalizm przechodzi od zasad i haseł wolnego rynku do całkowitego zaprzeczenia tym hasłom wolnego rynku, bo wraz z przejęciem przez, przez korporacje, kartele, przez wielki kapitał, wraz z przejęciem małego i, i wielkiego biznesu upadają slogany, nie mają już sensu slogany o zasadach wolnego, wolnego rynku i wolnego handlu. Kochani, ale co to, co to tak, co to tak naprawdę oznacza? W jaki sposób wyczerpał się temat koronawirusa, tak? W jaki sposób się wyczerpał? No tutaj jest wiele niejasności, bardzo wiele wątpliwości, bardzo wiele pytań, na których nie uzyskaliśmy tak naprawdę odpowiedzi. Tak naprawdę nie wiadomo, czy, czy, czy koronawirus był poważnym zagrożeniem w skali światowej. Jak popatrzymy na, na, na dane, ile ludzi zmarło, ile ludzi ucierpiało, no to w skali, w skali światowej według danych myślę, że więcej ludzi ucierpiało i więcej ludzi zmarło, na przykład na skutek głodu, na skutek innych chorób, na skutek braku do odpowiedniej opieki zdrowotnej, na skutek wypadków, na skutek nowotworów, które, które, które w tym czasie nie były leczone. Kochani, to są fakty. Nic na to nie poradzę, nie jestem foliarzem, jestem zwolennikiem faktów, a to wszystko są fakty, które bardzo łatwo jest zweryfikować. I teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, co z małpią ospą? Zwykle jest tak, że jeżeli coś mówi Bill Gates, no to tak jak powiedziałem, tak jak powiedzieliśmy, tworzy, tworzy fakty. Fakty są takie, że znaleziono w, w Stanach Zjednoczonych, w miejscach, w, w których oczywiście nie powinno nic takiego mieć miejsca, znaleziono probówki porzucone z wirusem właśnie e, małpiej ospy. I teraz pytanie, czy jest to wynik pracy w, w laboratoriach militarnych, jest to coś, co stworzono specjalnie? A przede wszystkim pytanie o to, czy rzeczywiście wirus ten będzie zagrażać światu. I oddajmy teraz głos Tarotowi. Karty, karty. Pokażcie rzetelnie, prawdziwie i precyzyjnie. Odpowiedzcie na pytanie, czy wirus małpiej ospy zagrozi. Ja zapytam może, czy zagrozi Europie. No bo powiedzmy sobie szczerze, że, że, że najbardziej nas interesuje odpowiedź na to pytanie, czy wirus małpiej ospy zagrozi Europie, czy będzie poważnym problemem dla Europy, tak jak media już przepowiadają, jak Bill Gates przepowiedział. Bill Gates powiedział rzeczywiście w skali, w skali światowej, czy wirus małpiej ospy będzie zagrożeniem dla, dla Europy? Czy wirus małpiej ospy będzie zagrożeniem dla Europy? Niech pierwsza karta pokaże główny problem. Niech druga karta będzie ostrzeżeniem. Niech trzecia karta będzie radą. Niech czwarta karta wskaże na obciążenia i wpływy z przeszłości. Niech piąta powie o partnerach i ludziach z otoczenia. Niech szósta pokaże niedaleką przyszłość. Dobrze, patrzymy. Czy będzie zagrożeniem dla Europy? Co pokazuje się z przełożenia? Siódemka mieczy, czyli okradanie nas, okradanie nas z nieuczciwość, czwórka, czwórka, e, czwórka kielichów, niezadowolenie, problem, dom, sąd ostateczny, ostateczne decyzje. Zobaczmy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa. Patrzymy. Główny problem, pokazała się karta dziesiątki, dziesiątki kielichów. Dziesiątka kielichów, karta szczęścia, karta, e, karta szczęścia, karta braku, e, braku zagrożenia, karta powodzenia, ostrzeżenia. Karta ostrzeżenia mówi o powrocie, o powrocie do czegoś z przeszłości, o powrocie do korzeni. Karta trzecia radzi, mówi o ciężkiej pracy. Król monet mówi o ciężkiej pracy nad czymś. I uwaga, obciążenia i wpływy z przeszłości. Yy, trójka mieczy. Jedna z najbardziej przeze mnie yy, nielubianych kart. Jedna z, z najbardziej przeze mnie uważanych za feralną. Trójka mieczy mówi o smutku, mówi o dużym cierpieniu, jak zresztą tutaj na karcie widzimy, tak? Widzimy kobietę cierpiącą, kobietę, kobietę skuloną, obciążenia i wpływy z przeszłości, partnerzy i ludzie z otoczenia. Królowa buław, nerwowość, dominacja. Królowa buław mówi o nerwowości, mówi o, o dominacji.
Sześć. Niedaleka przyszłość. Czwórka mieczy. Kochani, czwórka mieczy jest kartą wstrzymania, jest kartą zatrzymania. I to jest karta niedalekiej przyszłości. Pamiętamy, że nie tak dawno, gdy przerabialiśmy temat pandemii koronawirusa, wszystko było wstrzymane, wszystko było zatrzymane, nasze życie było zatrzymane, ograniczenia, nie wychodźcie z domu, praca zdalna, praca w domu, wstrzymanie od pracy, wstrzymanie działalności i tak dalej, i tak dalej. I to jest znów karta wstrzymania. Czwórka mieczy, tak jak tutaj widzimy na, na tej karcie, osobę medytującą, jest kartą wstrzymania, jest kartą zatrzymania, tak? Więc, więc obawiać się możemy, że znów nam grozi, grozi po, po, powtórka z rozrywki, czyli znowu nam grozi zatrzymanie, znowu nam grozi zatrzymanie, znowu mogą być hasła zostańcie w domu, nie, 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 nie wychodźcie, wstrzymanie działalności gospodarczej, wstrzymanie działalności gastronomicznej i wstrzymanie w ogóle, w ogóle wszystkiego, zatrzymanie de facto światowej gospodarki. No, no, no bardzo to jest niepokojące. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Niedaleka przy, niespodzianki losu, niespodzianki losu, wydarzenia niezależne od ciebie, wieża, karta gwałtownego upadku, gwałtownej ruiny. Na, na karcie zwykle przedstawia się w tarocie wieżę rażoną piorunem. I tu też widzimy wieżę rażoną piorunem. Gwałtowne, gwałtowne, niebezpieczne wydarzenia. Rzeczy niezmienne, stałe, umiarkowanie. Umiarkowanie też często mówi o, mówi o zatrzymaniu, mówi o czymś, z czego nic nie wynika. Tak jak tutaj na, na karcie widzimy przelewanie z jednego kielicha do drugiego. Coś, z czego nic nie wynika. Umiar, coś, z czego nic nie wynika. Karta umiaru. Rzeczy niezmienne, stałe. Dwójka mieczy, powierzchowny sojusz, powierzchowna przyjaźń. Też takie Brak, brak skutków, brak, brak następstw. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Karta Mistrzostwo i osiągnięć. Trzy, sześć, siedem, osiem. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Efekty działań, odejście, wycofanie. Myślę, że może to oznaczać efekty, efekty działań polityków, efekty działań jakichś nadrzędnych służb, podejmowania decyzji przez, przez czynniki decyzjonalne, przez coś, na co, na co nie mamy wielkiego wpływu. I tutaj to Odwrócenie plecami się do nas, do nas pokazuje, tak? Niewykorzystane szanse, rzeczy, które dzieją się szybko, które dzieją się gwałtownie. Wskazówki, pod jakim kątem spojrzeć na rozkład, koło fortuny, los, zmiany i daleka przyszłość, dalsza przyszłość, to czego nie jesteśmy świadomi. Karta diabła. Karta diabła tutaj najważniejsza w tym, roz, w tym rozdaniu, mówiąca o nieuczciwości, mówiąca o niewoli, mówiąca o naciąganiu nas. Ja widzę w tej karcie przede wszystkim niewolę. Przede wszystkim niewolę. No kochani, wszystko wskazuje na to, że czeka nas w jakiś sposób powtórka z tego, z, z, z tego co było, czyli, czyli że znowu mogą być nakładane na nas ograniczenia. Może być, mogą być różnego rodzaju sankcje, mo, może być powtórka, nie wiem, z maseczek, z ograniczenia działalności biznesu, z ograniczenia działalności małych, małych gastronomii. No tutaj Tarot wypowiedział się, wypowiedział się w sposób taki dający do myślenia, w sposób, w sposób bardzo, bardzo niepokojący. A pytaliśmy właśnie o, o wirusa małpiej ospy. Zresztą, tak jak mówiłem na, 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 na początku filmu, tak? Zwykle słowa Gatesa ma, ma, mają to do siebie, że, że, że lubią się sprawdzać, że cokolwiek powie, powie Bill Gates, to, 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 to staje się faktem. Jak mówiłem, że, że, że tworzy fakty, nie komentuje faktów, nie jest wtórny wobec faktów, ale on tworzy fakty, więc jeżeli on e, mówi o, o, o małpiej ospie, no to rzeczywiście jest, jest to fakt, który, który tworzy. Co, co, co to wszystko oznacza? Kochani, no ci, którzy oglądają moje filmy, wielu z Was oglądało moje filmy, tak bardzo chyba zaskoczonych nie jest, bo ja przestrzegam od dwóch lat. Przestrzegam od ponad dwóch lat, od czasów, kiedy, kiedy zacząłem, od czasu, kiedy stworzyłem kanał na, na, na YouTubie, to stworzyłem go w jakimś celu. Stworzyłem go w tym celu, żeby ostrzegać Was, tak? Żeby ostrzegać Was przed wielkim kryzysem, ograniczaniem naszych swobód, odbieraniem nam, nam naszych praw, coraz większym, w coraz większym stopniu przedmiotowym traktowaniem ludzkości, przedmiotowym traktowaniem człowieka, przed wielkim kryzysem ekonomicznym w skali, w, w skali światowej, przed wielkim kryzysem gospodarczym, stworzonym zresztą celowo po to, żeby zniszczyć mały i średni biznes, a żeby w miejsce małego i średniego biznesu zajęły wielkie korporacje, wielkie kartele i, i, i wielki biznes. Zmiany, które zachodzą w świecie, są sztucznie wykreowane, uważam, i mają na celu Właśnie przejęcie wszystkiego przez, przez wielki, przez wielki kapitał, przez, przez wielki biznes. W, w efekcie znikną klasy średnie, znikną ludzie średnio zamożni. Większość populacji będzie tak naprawdę niewolnikami i mamy tutaj pewien, pewien margines działań. Ja, ja uprzedzałem, że mamy pewien, pewien mar-, margines działań. Pe-, pe-, pewnego dnia w końcu ten, ten dzień nastąpi, zbliża się wielkimi krokami. Będziemy odcięci od gotówki, będziemy całkowicie już tutaj w, w, zdani na, na, na łaskę banków, na łaskę wielkiego kapitału, na łaskę możnych tego świata, ale można przedsięwziąć pewne środki. Jakie, jakie to są środki? Tworzyć małe lokalne społeczności, tworzyć małe lokalne społeczności, e, produkować czy hodować własną żywność w, w, w ogródkach, wymieniać się ze, ze, ze sąsiadami. Przykładowo, no, no ja mam jajka, wymieniam ze sąsiadem na, na ziemniaki, ja mam buraki, wymieniam na, ze sąsiadem na, na owoce, na owoce. Ja, ja ważę piwo, wymieniam ze sąsiadem na, na masło czy, czy mleko. Zachęcam do tego typu działań, zachęcam do, do tworzenia małych lokalnych społeczności, zachęcam do tego, żeby jak najbardziej uniezależniać się od, od państwa, bo zmiany, które zachodzą w świecie, są prowokowane celowo i chodzi o to, żeby w jak największym stopniu kontrolować, kontrolować ludzkość, ludzi, by byśmy nie byli podmiotem, ale byśmy byli przedmiotem, byśmy byli po prostu traktowani, traktowani przedmiotowo i nie mieli, nie mieli wiele do powiedzenia, ale możemy tutaj jednak o tą swoją podmiotowość powalczyć, do czego szczerze, szczerze zachęcam. Kochani, oczywiście można się ze mną kontaktować, można zasięgać moich porad, można zadawać mi wszelkie możliwe pytania. Kontakt ze mną pod numerem telefonu, który jest podany, podany zawsze pod, pod linkiem do filmu. Można też ze mną się kontaktować poprzez stronę na Facebooku Tarocista Faun. Zwykle konsultacja ze mną wygląda w, w ten sposób, że po pierwsze wykonuję portret numerologiczny każdego z Was, w którym są zapisane nasze mocne i słabsze strony, nasze talenty, szanse, przed jakimi stoimy w życiu, ewentualne zagrożenia, z którymi, z którymi musimy sobie poradzić. Potem następnie wykonuję prognozę na najbliższe trzy miesiące odnośnie tego, czego możemy się spodziewać, co się wydarzy we wszelkich możliwych dziedzinach życia. Później przechodzę do, do pytań już szczegółowych o konkretne dziedziny, o pracę, o finanse, o zdrowie, o związki, o wszelkie możliwe inne dziedziny, na wszelkie możliwe Pytania. Szukam dla Was odpowiedzi w kartach Tarota, w runach, w kartach cygańskich, w kartach Lenormand, w wyroczni, w wyroczni I Ching, także z której ostatnio też uczę się, uczę się korzystać. Także, kochani, zapraszam serdecznie. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam wszystkim miłej niedzieli. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.